Co ty tu robisz?
To tak się witasz ze swoim przyjacielem? Dalej, co z tobą?
Jak leci?
Jak dobrze cię widzieć. To przedstawisz mnie kumplom, czy nie?
Tak, chłopaki, to jest Benicio. To mój stary...
Przyjaciel?
Właśnie, pracowaliśmy razem w Meksyku.
Tylko latem.
W Footger Wheels, pamiętacie? Mówiłem wam.
Tak, jasne. Od razu widać, że jesteś w porządku. Miło mi.
Tak, a chłopaki to...
Nico i Pedro, basista i perkusista słynnego roller bandu.
Co? Znamy się? Spotkaliśmy się gdzieś?
Wy mnie nie znacie, ale ja widziałem was w internecie. Ciągle oglądałem, jak graliście. <laughs> Cieszę się, że mogę was poznać osobiście.
Bardzo nam miło.
Wow! Jakie wy tu macie genialne mieszkanie! To miejsce jest jak bajka.
Jesteś muzykiem?
Tak, no jasne. Śpiew i gra na gitarze. I uwielbiam roller band. Nie mogę się doczekać, aż zagracie coś na żywo. Macie teraz w planach jakiś koncert?
Tak, szykuje nam się występ na konkursie wrotkarskim.
Szkoda, że straciliśmy najbardziej utalentowanego członka zespołu.
Tak, to prawda. Widziałem, że otrzymałeś nagrodę Widi. Gratulacje. Zaczynałeś na plaży, a popatrz, teraz robisz karierę solową. <laughs> Cieszy mnie twój sukces.
Dzięki. A co u ciebie? Co z twoim zespołem?
Wiesz, odszedłem z zespołu i chcę spróbować swojego szczęścia tutaj. No bo <laughs> skoro tobie się udało, to być może mnie też tutaj się powiedzie.
Pewnie, trzeba spróbować.
Jasne. Mhm.
Dobra, chłopaki, na mnie już pora, sorry. Wpadłem tu tak niespodziewanie i nie chcę wam siedzieć na głowie.
Coś ty, Pedro brał się właśnie za szykowanie jedzenia, więc...
W sumie to miał je robić Simon.
Ja?
Tak.
Jeśli tylko chcesz, możesz zjeść razem z nami.
Tak.
Jak mógłbym odrzucić zaproszenie od Roller Bandu? Jasne, że zostanę, ale pod warunkiem, że pomogę wam w przygotowaniu.
Super.
Świetnie, meksykańskie żarcie.
Jasne, chodź.
Fajnie, że zostałeś. Chodźmy.